Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, nie wystarczy być dobrym. To przesłanie wydaje się nam przekazać dzisiejsza liturgia słowa. Fragment Ewangelii, który usłyszeliśmy, przynosi dosyć zaskakujący dialog między Jezusem a dwoma osobami, o których możemy powiedzieć, że byli pod wrażeniem nauczania Chrystusa i to do tego stopnia, że wyrazili ochotę, aby dołączyć do tych, którzy szli za Jezusem. Pierwszy z nich przedstawiony jest jako uczony w piśmie. I zapewne fascynacja Chrystusem wywołana była z odkrycia niezwykłej mądrości zawartej w nauczaniu samego Chrystusa, co zresztą jest prawdą i jest dobre. Ale czy pójście za Chrystusem to teoretyczne rozważania, nawet na wysokim poziomie intelektualnym? Czy pójście za Chrystusem to kariera, to stanowiska, czy prestiż? Jezus rozwiewa te zapędy jednym zdaniem. Lisy mają nory, a ptaki powietrzne gniazda. Lecz Syn Człowieczy nie ma miejsca, gdzie by głowę mógł wesprzeć. Drugi z kandydatów zdaje się być bardziej przywiązany do spraw ziemskich, które wydają się mieścić w kanonie dobrych obyczajów. Też jest to rzeczą dobrą, bo przecież nie ma nic złego w tym, aby pochować zmarłych i pożegnać się z rodziną i przyjaciółmi. Jednak pójście za Chrystusem wymaga wyboru. Wyboru między tym, co może jest i dobre, a tym, co jest wolą Bożą. Pójście za Chrystusem to coś więcej aniżeli ludzkie uznanie i prestiż, bo trzeba wykonać polecenie Jezusa: pójdź za mną, a zostaw umarłym grzebanie ich umarłych. Jest wielka różnica między tymi dwoma entuzjastami, a Piotrem, Janem, innymi uczniami Chrystusa. W Ewangelii jest wyraźnie napisane: to nie wyście mnie wybrali, ale to ja was wybrałem, abyście szli i owoc przynosili. To Chrystus wybiera i powołuje tych, których On chce, a nie tak jak w przypadku tych dwóch bohaterów dzisiejszej Ewangelii, że to oni sami proponują Jezusowi, że dołączą do Niego, no i to pod pewnymi warunkami.
Za Chrystusem idą ci, których Chrystus sam wybiera. To On powołuje kogo chce i do zadań, jakie On wyznacza. Tych też Chrystus uzdalnia, umacnia i prowadzi. Prowadzi przez drogi życia, które również On sam wyznacza. Nawet jeśli te drogi będą kręte, kamieniste i pod górkę. Drodzy bracia i siostry, obecny czas to dla wielu młodych ludzi czas rozpoznawania i wyboru drogi życiowej. To ten szczególny czas, kiedy starają się rozpoznać, do czego Chrystus ich powołuje. To też jest czas intensywnej i gorliwej modlitwy, bowiem każde powołanie wymaga wsparcia, pielęgnacji i troski. Święta Matka Teresa z Kalkuty często powtarzała, że nie jest prawdą, iż nie ma powołań. Bóg daje powołania bardzo hojnie i licznie, ale to, czego brakuje, to modlitwa. Modlitwa w rodzinach, w parafiach, we wspólnotach. To, czego brakuje, to troska i pielęgnacja powołań w tych samych rodzinach, wspólnotach i parafiach. Dziś trzeba by dodać, że coraz częściej pojawiają się nierozumni ludzie propagujący teorię o tym, że nie jest konieczne wypełnienie woli Bożej. Wystarczy być dobrym. To taki minimalizm i przeciętniactwo rodem z piekła od samego Lucyfera. Swego czasu na jednej z placówek miałem do czynienia z dosyć osobliwą grupą ludzi. Otóż zawsze, gdy tylko zauważyli młodego człowieka, chłopaka lub dziewczynę, którzy spędzali więcej czasu na modlitwie w kościele, przed Najświętszym Sakramentem, przeczuwając, że rozważają swoje powołanie, dopadali ich wręcz jak wściekłe psy, przekonując, że nie trzeba iść do seminarium czy do zakonu, możesz przecież być dobrym chrześcijaninem, nie będąc księdzem czy siostrą zakonną. Była to iście diabelska działalność. Mam nadzieję, że Bóg okaże im miłosierdzie i przywróci rozum, aby zdobyli się na pokutę, bowiem wielu młodym ludziom w głowach namieszali i odwiedli przez swoją szatańską działalność od rozpoznania powołania i wypełnienia woli Bożej. To tak jakby człowiek sobie uzurpował bycie większym niż sam Pan Bóg. Niestety, dziś jest to dosyć powszechne zjawisko, bowiem wielu uważa, tak jak bohaterowie z dzisiejszego fragmentu Ewangelii, że to oni są ponad Bogiem i mogą decydować nie tylko o własnym powołaniu, ale też o powołaniu innych.
A jak postrzegali to święci, którzy przecież są mistrzami życia wiary? Święta Teresa z Avila upominała: mylą się ci, co mniemają, że zjednoczenie z Bogiem polega na przeżyciach, na ekstazach, na pociechach wewnętrznych. Nie polega ono na czym innym, jak na poddaniu się woli Bożej, poddaniu woli własnej pod wolę Bożą. Święty Alfons Liguori powtarzał: prawdziwi miłośnicy Pana Jezusa miłują tylko to, co Jemu się podoba i tylko dlatego, że Jemu się podoba i kiedy, i gdzie, i jak Mu się podoba. Drodzy bracia i siostry, nie wystarczy być dobrym. To, co czyni człowieka prawdziwie szczęśliwym, to wypełnienie woli Bożej, a już na 100%, gdy chodzi o powołanie życiowe. Dlatego modlimy się w tym czasie i módlmy się gorliwie za młodych ludzi, aby nie stchórzyli i mieli odwagę podjąć to wyzwanie, aby zdobyli się na bycie wolnymi od wszelkich złych podszeptów ludzi, którzy oszukując i mamiąc dobrymi rzeczami, byleby tylko młody chłopak czy młoda dziewczyna nie wypełnili woli Bożej, tak naprawdę wyrażają własną zgorzkniałość i być może własną porażkę. Takim diabelskim działaniom przeciwstawmy naszą ufną wiarę, gorliwą modlitwę i jeśli trzeba, ofiarujmy umartwienia, a nawet uciążliwości dnia codziennego i cierpienia, które nas dotykają. Bowiem żniwo jest wielkie, a robotników wciąż tak mało.